Cześć, z tej strony Jan Szy, witam w kolejnym epizodzie przygód Lego Batman 3 Poza Gotham. No i dzisiaj już właściwie będziemy kończyć tą serię, bo no jedyne co nam zostało to już właściwie wykupienie tego wszystkiego, tych czerwonych klocków i tych postaci wszystkich, także co? Najpierw lecimy do Batjaskini, bo tam jest coś sekretnego. Dobra, jesteśmy na miejscu. To lecimy jetpackiem na górę. Sala trofeów gdzie? Tu. No i jesteśmy tutaj na miejscu. To jest Batmobil, jak widzicie. Albo czekaj. Nie chcę rozwalania, kurwa. Ale wracając. To był właśnie Batmobil, którego właśnie rozłożyliśmy na części. I teraz po zbudowaniu pytanie, co nam wyjdzie? Wyjdzie nam Batmobil. I to jest Batmobil z 1989 roku. Czyli z filmu Batman. I tym właśnie Batmobilem jeździł Michael Keaton. I tutaj właśnie można zobaczyć, są te właśnie nagrody z mini zestawów. Te miniaturowe, czyli tej mini krokodylek z tych poziomów. Także co? Mamy wszystko, także zaczynamy od oczywiście chyba czerwonych klocków. Także pyk, pyk. Najpierw zrobię taki patencik, żeby te pieniądze zebrać jak najszybciej. Ale spokojnie do tego też się przysłużymy tym dinozaurem, który żyga monetami.
No, także zapłać wielmożny dinozaurze. I właśnie ten dinozaur <clears throat> jest taką wskazówką, a właściwie potwierdzeniem tego, co będzie następne z serii gier LEGO, czyli LEGO Jurassic World chyba. Dobra, zobaczmy, ile te następne kosztują. Ale w sumie może starczy. Zobaczmy. Przebrania 300 koła. Wykrywacz złotych klocków 200 koła. Wykrywacz mniej zestawów też 200. Wykrywacz misji 100 koła. Wykrywacz Adama Westa za 100 tysięcy. Przyciąganie monet za 100 tysięcy. Świąteczne czapeczki za 600 koła. Wykrywacz żetonów postaci za 800 koła. Szybkie budowanie za 100 tysięcy. Widmowe monety za 100 tysięcy. Komiksowe efekty za 100 koła. Czyli co? Z czerwonych klocków mamy wszystko. Także jakby tak sobie odpalić to naraz wszystko. W sumie to też. To to <laughs> wygląda. No właśnie tak jak widać wygląda. Ale dobra. Tak już wyłączając to całkowicie. No to właśnie tak to wygląda. Na przykładzie Batmana. No ale dobra. Teraz chyba właściwie przejdziemy do... Mi się tak wydaje, że do... No chyba z... już wykupywania tego wszystkiego. No w chuj. Superman kostium solarny za milion. Composite Superman za pół miliona. 2,5 miliona. No. Trochę tej kasy będziemy potrzebować, także najpierw tutaj na OA, żeby kupić te pojazdy wszystkie.
Jesteśmy na miejscu. Dobra, tyle starczy. Zobaczmy. Klasyczny mini Batmobil za 150 tysięcy kupujemy. Bananówka za 25 koła kupujemy. Tumbler Bane'a za 150 koła kupujemy. Mechaniczny kret Bane'a za 100 tysięcy kupujemy. Buggy Batmana za 50 koła oczywiście, że kupujemy. Batmotor za 50 koła kupujemy. Batmobil z 89 kupujemy. Motocykl Catwoman za 75 koła kupujemy. Sportowy wóz Cyborga za 75 koła kupujemy. Flashmobil też za 75 koła. Walec parowy Jokera za 100 koła kupujemy. Samochód sportowy Bruce'a Wayne'a za 50 koła kupujemy. I Redbird Robina za 75 koła kupujemy. Pytanie, czy po tej stronie są te latające pojazdy? No, są. Czyli tak, Batkopter za 100 tysięcy, Batrakieta, czyli kapsuła Batmana za 75 koła, Batrakieta, kapsuła Robina za 75 koła, Bat skrzydło za 250 koła, czyli ten Bat samolot, Statek czaszka Brainiaka za 100 koła, czyli ta ośmiornica latająca, Odrzutowiec zielonej latarni za 150 koła, kupujemy. Javelin za 150 koła, kupujemy. Jokeropter za 150 koła, kupujemy. Statek pomarańczowej latarni za 150 koła, oczywiście, że bierzemy. Nietoperz za 200 tysięcy, kupujemy. Minikopter Batmana za 75 koła, bierzemy. Niewidzialny statek za 125 koła, klik. I niewidzialny odrzutowiec za 150 koła. Także kupujemy. Mamy wszystko. Także teraz nam zostały już tylko żetony postaci do wykupienia. A zanim to najlepiej, żebym się wzbogacił tak, żeby nie brakowało później. Ale która to wieża była, że... Nie, tu nie. To było tu.
No i tyle nam wystarczy. 100 milionów. Do wykupienia tego całego pierdolnika. Także... Co? Kierujemy się do strażnicy. Tam, gdzie zaczynaliśmy i tam, gdzie zakończymy tą naszą przygodę. Do sterowni. I po raz ostatni rzut okiem na ten kosmos. No i kupujemy te postacie. Zaczynając od początku, a zanim to sobie odpalę Red Bulla, Jabłko Fuji Imbir.
Na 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 Green Lantern!
Ty czekaj. W sumie. I Firefly za 25 koła odblokowujemy. A Złapie za 25 koła odblokowujemy. Alfred 66. Okay. Ambush Bug za 25 koła. Okay. Aquaman za 250 koła. Lecimy dalej. Arkillo za 200 koła. Odblokuję wszystkie postacie, czyli tak. Atom za 25 koła. Atrocitus za milion. Bane za 100 koła. Batkrowa za 50 koła. Batgirl za 225 koła. Batman z Darkest Night za 150 koła. Czyli zielony taki. Batman z Zur-En-Arrh za 25 koła. Beast Boy za 150 koła. Czarny Adam za 250 koła. Czarny Kanarek za 20 tysięcy. Black Hand za pół miliona. Czarna Manta za 50 koła. Bliss za 120 tysięcy. Błękitny Skarabeusz za 50 tysięcy. Booster Gold za 1 250 000. Pomocnik Brainiaka za 15 tysięcy. Brązowy Tygrys za 75 tysięcy. Bruce Wayne za 25 koła. Kapitan Hood za 150 tysięcy.
Catwoman za 350 koła.
Na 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 Catwoman.
Catwoman z 66 za 125 koła i przed 52 za 50 koła. Także kupujemy. Cheetah przebrany Robina za 5000, bierzemy. Cheshire za 10 tysięcy. Composite Superman za 1,5 miliona, czyli pół Superman, pół Batman. Król Przypraw za 50 tysięcy. Sługus Kroko za 10 tysięcy. Cyborg Superman za 2,5 miliona. Deadshot za 750 tysięcy. Deathstroke za 450 tysięcy. Detektyw Chimp za 65 koła. Dexter za 85 tysięcy. Dr. Fate za 350 koła. Doomsday za 1 250 000. Etrigan za 650 tysięcy. Firestorm za 350 tysięcy. Frankenstein za 135 koła. Geoff Johns za 25 koła i Jim Lee też za 25 koła. Giganta za 1 250 000. Gorl Grodd za 250 koła. Szary Duch za pół miliona. Grayson za 130 tysięcy. Zielona Strzała za 300 tysięcy. Zielona Glutarnia za 50 koła. Harley Quinn za 120 tysięcy. Hogwarts za 25 koła. Hawkman za 50 tysięcy. Heatwave za 32 500. Hush za 25 tysięcy. Wojownik Indygo za 25 koła. John Stewart za 250 tysięcy. Joker w przebraniu z Batmana za 25 koła. Clown, Kosmonauta i Mim Jokera za 3,5 tysiąca. Bierzemy. Kalibak za 125 tysięcy. Kevin Smith za 125 tysięcy. Kid Flash za 250 koła. Zabójcza Ćma za 15 tysięcy, czyli Killer Moth. Kilowog za ćwierć miliona.
Krypto Super Pies za 65 tysięcy. Biała Latarnia za 150 koła. Larfleeze za milion. Lexbot za 25 koła. Lex Luthor w przebraniu Wonder Woman i Hawkmana. Nie. W przebraniu Hawkmana za 5000, a w przebraniu Wonder Woman za 15 koła. Także bierzemy. Lobo za 300 koła. Szalony Mad Hatter za 150 koła. Manbat za 25 koła. Manchester Black za 30 tysięcy. Metallo za 325 koła. Miss Martian za 50 koła. Mr. Freeze za 75 tysięcy. Pan Gzyzptl za 25 koła. Król Muzyki za 45 koła. Nightwing za 275 tysięcy. Pomarańczowy Konstrukt Wojownik za 20 koła. Orion za 750 tysięcy. Parasite za 100, 175 koła. Pingwin z 66 za 200 koła, a ten normalny za 135 koła. Platino za 225 koła. Polka Dotman za 15 koła. Question za 8,5. Wojownik Ridge za 5000.
It's not who I am underneath, but what I do that defines me.
Red Hood za 250 koła. Wojownik Czerwonych Latarni za 10 tysięcy. Red Tornado za 23,5. Reverse Flash za 125 koła. Człowiek Riddler za 250 tysięcy.
Hmm?
Riddler 66 za 100 tysięcy. Shazam za 250 tysięcy. Sinestro też za ćwierć miliona. Wojownik Korpusu Sinestro za 20 koła. Stargirl za 15 tysięcy. Superboy za 325 koła. Klasyczna Supergirl za 115. A ta normalna za 325 koła.
Na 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 Supergirl.
Dobra, Superman kostium solarny za milion. Kupujemy. Potwór z bagien za 275 koła, a ten z New 52 za 265 tysięcy.
Na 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 Swamp Thing. That's me.
Thunderer za 3,5. Tim Drake za 35 tysięcy. Zabawkarz za 20 koła. Oszust za 40 tysięcy. Ultra Humanize za pół miliona. Vibe za 75 tysięcy. Wonder Girl za 25 koła.
Wojowniczka z Zamaron za 7,5. Zatanna za 85 tysięcy. I Dziki Płomień za 1000. Dziwne, że za tyle jest. No ale to oznacza, proszę Państwa, że mamy 100% gry. Ten trylogia ukończona.
Kevin Smith? Adam West? Huh. Thank goodness I'm here to provide some real celebrity star power.
I mamy tutaj same gwiazdy. I odpalamy fontannę. Dobra. No dobra, tak czy inaczej, jak widzicie, mamy 100%, także co? Trylogia Lego Batman oficjalnie zakończona, także to było wszystko z mojej strony. Więc to było tyle, no to nara.